Od imprezy u Polańskiego poprzez pierwsze igrzyska śmierci, kończąc na pewnym niskim gościu w śmiesznym kapeluszu, który rządził Francją w XIX wieku. Cześć, z tej strony Bartek Jankowski, a to jest Sztuka Filmowa. Audycja dla wszystkich fanów kina. Przejścia. Na sam początek moim zdaniem najciekawszy film w tym miesiącu. Po obejrzeniu zwiastuna pomyślałem tylko o dwóch rzeczach. Muszę obejrzeć ten film i muszę wam o nim opowiedzieć. Historia dwóch gejów, którzy żyją ze sobą od lat. Zabawa zaczyna się, gdy jeden z nich zakochuje się w kobiecie. Będzie to opowieść o seksualności, erotyce, definiowaniu orientacji oraz własnych pragnień. Jeżeli również was zaciekawiłem tym tytułem, to pocieszę was, że premiera ma miejsce już dzisiaj, 3 listopada. The Palace. Następny na liście znalazł się najnowszy film Romana Polańskiego. Opowiada on o wielce prestiżowym spotkaniu w ekskluzywnym hotelu w szwajcarskich Alpach. Egzotyczna i bardzo chaotyczna grupa wpływowych gości świętować będzie wejście w drugie tysiąclecie. Prymitywny, obrzydliwy, głupi, płytki, spóźniony o 25 lat, kompletnie niskich lotów i nieśmieszny. Taki ma być ten film. Dlatego ostrzegam wszystkich fanów naszego polskiego oscarowego reżysera, ponieważ możecie się nieźle zawieść. Premiera ma miejsce również dzisiaj, czyli 3 listopada. Marvels. Kolejna produkcja Marvela, nie zapowiadająca zmian w jakości i wykonaniu kolejnych filmów. Niestety nie trzeba być geniuszem, żeby zauważyć, jak drastycznie spadło ostatnio zainteresowanie kolejnymi nowymi filmami MCU. Oczywiście z wyjątkiem naprawdę dobrych Strażników Galaktyki i fenomenalnej animacji Spider-Man poprzez uniwersum. Marvel postanowił jednak zrobić coś nowego, zamiast jednej głównej bohaterki dał nam aż trzy. Znaną i podobno mało lubianą już Kapitan Marvel, nową bohaterkę, czyli Monikę Rambeau oraz Miss Marvel, znaną z serialu na Disney Plus o tym samym tytule. Supermoce wszystkich naszych bohaterek mają to samo źródło i są ze sobą połączone, co nieźle skomplikuje im życie. Do tego na horyzoncie pojawi się nowa zła postać zwana Dar-Benn. Nie zabraknie siwego Bajeranta, Nicka Fury'ego i Kitku, który jest kosmicznym potworkiem. Film pobił jednak pewien rekord, mianowicie jest najkrótszym filmem ze stajni Marvela. Także producenci chyba postanowili się nad nami trochę zlitować lub po prostu mieli za mało pomysłów, bo Marvels będzie trwał tylko godzinę i 45 minut. W dodatku doszły mnie głosy, że ma być to ostatni film z Brie Larson w roli Kapitan Marvel. Powodem ma być ogólny hejt fanów na aktorkę i jej postać oraz bardzo ciężka atmosfera na planie filmowym. Co z tego wyniknie? Pewnie niedługo się dowiemy. Tymczasem ja zapraszam Was do kin, a premiera Marvels odbędzie się 10 listopada.
Raz, dwa, trzy, wchodzisz do gry. A teraz coś dla fanów Sex Education. Na duże ekrany powraca Asa Butterfield, główna postać serialu od Netflixa. U jego boku zagra Natalia Dyer, czyli serialowa siostra Mike'a Wheelera ze Stranger Things. Akcja filmu rozgrywa się w Salem, słynnym miasteczku nawiedzonym przez złe moce. Grupa dzieciaków znajduje nóż opętany przez złego ducha, który wciąga wszystkich do swojej mrocznej, niemożliwej do wygrania gry. Premiera będzie miała miejsce również 10 listopada. Ania z Zielonego Wzgórza. Dostaniemy również w tym miesiącu adaptację powieści Lucy Montgomery o słynnej rudowłosej dziewczynie. Łotewska produkcja przedstawi nam historię dobrze znaną wszystkim, którzy grzecznie czytali lektury w podstawówce. Nasza sierota trafia do domu Maryli i Mateusza, starszego rodzeństwa, które zapragnęło adoptować chłopca. Przyjazd Ani nazwali straszną pomyłką władz sierocińca. Energiczna, pomysłowa i niekiedy teatralna Ania szybko zdobywa serce Mateusza, ale Maryla jest wobec niej bardziej surowa. Z czasem wszystko się zmienia, pojawia się miłość i przyjaźń. Premiera będzie miała miejsce 10 listopada. Igrzyska Śmierci, ballada ptaków i węży. Tęskniliście za Igrzyskami Śmierci i naszą uzbrojoną w łuk Katniss? To dobrze, bo w tym miesiącu dostaniemy kolejny film z tego niesamowitego świata. Niestety na ekranie nie ujrzymy już głównej bohaterki, ponieważ akcja rozgrywać się będzie 64 lata wstecz. Tym razem zobaczymy, jak doszło do powstania pierwszych igrzysk i poznamy bliżej ich twórcę, Coriolanusa Snowa. Mam dla was jeszcze jedną dobrą wiadomość. Jeżeli chcecie odświeżyć sobie poprzednie części sagi, to 10 listopada odbywa się maraton w kinach Cinema City, a premiera ballady Ptaków i Węży będzie miała miejsce już 17 listopada. Niewierni w Paryżu. Postanowiłem wpleść w to zestawienie jeszcze jedno dzieło. Najnowszy film Woody'ego Allena, reżysera nagradzonego Oscarami za takie filmy jak O północy w Paryżu, Annie Hall czy Hanna i jej siostry. Tym razem znów zaglądamy do Paryża. Przyjrzymy się związkowi Fanny i Jeana. Na pierwszy rzut oka tworzą idealną parę. Oboje są o tym święcie przekonani. Sprawy nieco się komplikują, gdy Fanny poznaje innego mężczyznę i przestaje być taka pewna swoich uczuć. Film opowiadać ma o istotnych aspektach budowania relacji, sprzecznych emocjach i odkrywaniu nowych rzeczy w związku. W końcu mały romansik pod paryskim niebem to nic takiego. Premiera filmu będzie miała miejsce 17 listopada. Napoleon. A teraz największa i na pewno najbardziej wyczekiwana produkcja w tym miesiącu. Joaquin Phoenix w roli największego dyktatora, jakiego widziała XIX-wieczna Europa. U jego boku równie ważna postać, cesarzowa Józefina, grana przez Vanessę Kirby.
Poznamy drogę Napoleona od dowódcy wojsk po cesarza Francji oraz jego relacje z Józefiną, postacią być może o wiele ważniejszą niż nam się wydaje. Film jest w pewnych rękach. Ridley Scott ma na swoim koncie wiele udanych filmów i jeszcze nigdy nas nie zawiódł, więc ja i tym razem się nie obawiam. Na film trzeba będzie troszkę jeszcze poczekać, mianowicie do 24 listopada, ale zdecydowanie warto. I ode mnie to wszystko. Dajcie znać, jaki film najbardziej się zaciekawił, na jaki film koniecznie musicie wybrać się do kina. Mówił Bartek Jankowski, a to była Sztuka Filmowa. Trzymajcie się ciepło, do usłyszenia, cześć!